Ragamuffin girl. She's a ragamuffin. She's my ragamuffin baby girl. Ragamuffin girl. She's a ragamuffin. She's my ragamuffin baby girl.
Because what? Me ball, ragamuffin girl, you are so sweet and you so nice. Body just a shock you and me no.
Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam w kolejnym odcinku Panny do wzięcia. Dzisiaj żegnamy niestety Mateusza Ognia. Słuchajcie, myślałam, że to będzie sim, który jednak zostanie z nami dość długo. E, takie, tak przynajmniej, no nie wiem, miałam takie podejrzenia, że to będzie sim, który zostanie z nami najdłużej, a tymczasem on odpada jako piąty. Zostanie nam czterech simów i zobaczymy, co dalej będzie się działo. Słuchajcie, dzisiaj dla naszych simów przygotowałam mały konkurs. I ten, kto ten konkurs wygra, spędzi dzisiejszy dzień, nie wiem od kiedy, ale będzie miał, powiedzmy, Natalię na wyłączność, więc będzie mógł ją zabrać na randkę, nie będzie musiał dzielić tutaj czasu z nikim innym. Popatrzcie na Ognia, jaki on jest smutny. Oboje tutaj wydają się dość przygnębieni, ale Ogień dość mocno narozrabiał w ostatnim odcinku. Podpowiedzieliście mi, wy to wychwyciliście, że on bezwstydnie flirtował tutaj chyba z Diną Caliente. Tak, tu jest oto ta dama, y, która tak bardzo namieszała w życiu Ognia. On miał bardzo dobre relacje z Natalią, ale niestety przez Dinę się tutaj troszkę popsuły. Nie wiem, dlaczego to też ma taki duży wpływ na innych simów. Co oni tam zobaczyli? Może był na chwilkę tutaj flirt między Natalią też a Ogniem, a dopiero później z Diną. Nie wiem, jak to dokładnie się tam potoczyło. Fakty są jednak faktami, że te relacje między nimi się bardzo ochłodziły, dość się popsuły, więc no niestety Ognia, słuchajcie, dzisiaj żegnamy, ale oczywiście powiemy mu coś miłego na odchodne, poplotkujemy troszkę, musimy sobie też z nim zdjęcie zrobić na pamiątkę, obowiązkowo. No Ogień. No tutaj wyglądają jakby... Dobra, z tej strony to wygląda tak, jakby mm, wsadził jej rękę do kieszeni. Nie chcę nawet tego <laughs> analizować. Trochę też może się tak wydawać, jakby gdzieś ją tam po tyłku klepał, ale dobra. Powiemy mu kilka słów jeszcze tutaj na odchodne właśnie.
Yebruya Vobe. Vipin Beliva.
Yy, dobra, obejmiemy go oczywiście.
Shersha.
Gdzieś tutaj w wyposażeniu mamy pewnie. Zrób zdjęcie z... Oczywiście z naszym Mateuszem. Widzę, że on tutaj jest załamany troszkę tą sytuacją, ale nie wiadomo, jak jego życie się potoczy.
Nikos Yawa.
Może jego życie właśnie poza show przyniesie mu coś, że stwierdzi, że no jednak to, że pożegnał się z programem tak wcześnie, wyszło mu na dobre.
Nar Gorabanu Shorg. Vimze Josh.
Ale to dopiero, słuchajcie, no czas pokaże.
Dobra, róbcie to zdjęcie, moi drodzy. Nie ma co tutaj rozwlekać tego, bo inni simowie czekają na konkurs. Ja pierdzielę, zrobicie to zdjęcie w końcu? Skończ z nią ględzić. Wiem, narozrabiałeś, ale to już po prostu nic ci tutaj nie pomoże, mój drogi, że będziesz gadać i gadać. Natalia widziała to, co widziała, no i wasze stosunki się mocno ochłodziły. Nie wiem, dlaczego oni poszli tak daleko, żeby to zdjęcie <laughs> zrobić. Jeju, ale fajna focia z tego będzie. Oczywiście duży format weźmie, weźmiemy. Cykniemy sobie kilka zdjęć, żeby na pewno wszystko wyszło dobrze. Ja teraz ognia przeprowadzę. Jejciu, jakby ją chciał <laughs> uderzyć tutaj, to wygląda dość niebezpiecznie, ale on tutaj rozpacza, jak widzę. Tak, no nie będziemy tutaj dłużej, słuchajcie, przeciągać. Weźmiemy, wyprowadzimy ognia i zaraz wracamy. Już ognia z nami nie ma, będzie mi go brakować. Muszę to przyznać, naprawdę, bo był to taki <laughs> sim, który naprawdę wnosił do tego domu <laughs> taki pewien humor na pewno. Na pewno on też tak, myślę, nie traktował poważnie tutaj tej konkurencji swojej. Co to za, myślał pewnie, co to za dzieciaki w ogóle, co to za jakieś takie nie wiadomo co. Ja im tutaj pokażę, no ale niestety odpadł. Pewnie też się spodziewał tego, że zostanie dłużej w programie, ale jego kochliwa natura, słuchajcie, wzięła górę. Dina tutaj nie pozostała obojętna na jego zaloty. No i tak się podziało, jak się podziało. Myślę, że też Wam go będzie brakować, bo to był naprawdę fajny sim. Jeszcze go zobaczymy, także spoko. Tymczasem nasi mężczyźni tutaj przybyli pod basen na kawałek naszego trawnika, żeby, słuchajcie, rozpocząć lekcję gry na skrzypcach. Bardzo ciężko było tutaj wychwycić taką umiejętność, którą oni, której by nie mieli, może tak, bo każdy z nich ma jakąś tam logikę, każdy z nich ma coś z gotowaniem. Tutaj Kamil ma, wiadomo, gitarę, więc no też gitary nie mogłam brać tutaj pod uwagę. Każdy z nich coś ma, nawet tą medytację, więc to jest chyba jedyne narzędzie, którego żaden z nich jeszcze nie obsługiwał. Natalia wskoczy sobie do jacuzzi i stąd będzie podziwiać tutaj ich poczynania. Mam nadzieję, że szanse tutaj będą naprawdę wyrównane. Miłosz tutaj, proszę bardzo, ćwiczysz. I będziemy tutaj dążyć, moi drodzy, do Do czego będziemy dążyć? Do drugiego poziomu. Dlatego, że ten pierwszy poziom tutaj bardzo szybko się zdobywa, więc ten, kto osiągnie najszybciej drugi poziom umiejętności gry na skrzypcach, ten będzie po prostu wow, ekstra mistrzem i zabierze naszą Natalię na wyjątkową randkę. Okej, więc słuchajcie, zaczynamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Każdy sim w jakim jest nastroju, w takim jest. Ja nikogo tutaj nie faworyzowałam. Fajnie, że stoicie do nas tyłem. O Boże, to będzie nie do zniesienia. O Jesus. Super, super, super. Tutaj chyba trzy... No, takie są po prostu odgłosy chyba czeluści piekielnych. <laughs> Marian po prostu ma dość. Taka skrzywiona mina, ale ją idzie chyba najlepiej, słuchajcie. Tak, każdy sim jaki ma nastrój, taki ma. Ja wiem, że nastroje tutaj mogą wpływać na ich umiejętności tutaj, na sposób przyswajania wiedzy. Dobra, chwilę było cicho i znowu się zaczęło rzępolenie, aż mnie ciary przeszły. I słuchajcie, w takim nastroju, w jakim są, takim są i ja tutaj nic nie ulepszałam, ani nic takiego. Nie wiem, gdzie jest Natalia, strasznie się wleczę. Dobra, Natalia jest już w jacuzzi, jest bardzo smutna, ciągle tutaj widzę myśli o ogniu, chcę go pocałować, o matko. Dobra, na razie jej to odwołamy, bo i tak go nie pocałuję. Dobra, Kamil tutaj wyprzedza konkurencję, ale teraz widzę też Alan daje czadu. Miłoszowi idzie najgorzej, nie wiem dlaczego. Może tutaj przez to, że nie wiem, coś mu się chce, nie chce mu się jeść, nie. <laughs> Ma zszargane nerwy, biedny. Marian też. Nie lubią takiego rzępolenia. Chyba nikt nie lubi, jeśli mam być szczera. Dobra, przyspieszymy im trochę tutaj. Nie wiem, jak Natalia tam wytrzymuje w tej wannie. Pewnie się zastanawia, Boże, kiedy się to skończy. Niech któryś z nich wreszcie wygra, niech zabierze mi na randkę, bo mam już dość, albo niech ktoś mi da stopery do jasnej ciasnej. Swoją drogą, kiedyś kupiłam sobie stopery, bo ja po prostu mam bardzo wrażliwy słuch i słyszę wszystko, ale niestety, nie wiem, jakoś, jakoś nie potrafię tutaj się przyzwyczaić czy coś do tych stoperów, wkurzają mnie. Głównie chodziło mi o stopery do spania, dlatego że ja muszę mieć absolutną ciszę, a niestety jest to często nieosiągalne. O! Idzie sobie Kamil tutaj do góry, właściwie no, jego pasek umiejętności idzie do góry. Masakra. Przepraszam wszystkich, którzy używają w tym momencie słuchawek, oczywiście. Natalia aż zanurkowała pod wodę z tego wszystkiego. Mam nadzieję, że z wrażenia się nie utopi. Kamil, czyżbyś osiągnął tutaj ten poziom jako pierwszy? Nie wiem, czy to, że jest muzykiem, mu pomogło. Tak czy siak chciałam y, urządzić jakiś konkurs z Simą. Kurczę, Alan też jest blisko, widzicie? Nieźle mu idzie.
Dobra, chyba Kamil wygra, słuchajcie. W sumie jakoś tak nie spodziewałam się tego, że on może wygrać. Nie wiem, czy on ma jakie... On, on chyba jest wirtuozem, więc może mu to pomogło, ale tak naprawdę nie było tutaj żadnej innej umiejętności, w której... Chociaż Alan tutaj, kurde, idą łeb w łeb. Drugi poziom umiejętności osiągnął Kamil jak najszybciej. Słuchajcie, to, że on pójdzie z nią na randkę, to też nie oznacza, że tutaj, no, wygra to show. Zobaczmy jego cechy. On faktycznie ma tego wirtuoza, być może ma. Tak, jest miłośnikiem muzyki. Mhm. Widzę, że tutaj, jeśli chodzi o interpretację, o definicję w ogóle tutaj tego miłośnika muzyki, to nie ma tutaj żadnej mowy o tym, że on zdobywa jakoś szybciej umiejętności dzięki tej cesze. Po prostu jest bardziej szczęśliwszy, kiedy słucha muzyki, więc może to mu trochę pomogło, bo ci panowie są dość spięci, ale Alan... Hmm, Alanowi też idzie dobrze, chociaż on jest smutny. No nie wiem, najszczęśliwszy z nich wszystkich w ogóle jest Kamil, słuchajcie. On nie ma tutaj żadnych problemów. Niektórzy mają właśnie ten nastrójnik, ten sam, który ma Natalia, czyli ta dryfująca w dal miłość. No ale cóż, idziemy z Kamilem na randkę. Dlatego proponuję tutaj, żeby on się przebrał, zmień strój na oficjalny. Ty też, moja droga, możesz sobie zmienić strój na oficjalny i wybierzemy się może do jakiegoś baru, bo już troszkę późno się zrobiło. Ja widzę, że chłopacy tutaj nie dają za wygraną. Osiągniemy drugi poziom nauki na skrzypcach. Choćby nie wiem co, choćbyśmy mieli stać się głusi. <laughs> Widzę, że Kamil zadowolony. Dobra, Natalia, wyłaź z tej kąpieli, bo całkiem się tutaj rozmoczysz. Dobra, masz ładną sukieneczkę, jesteś smutna, ale może Kamil poprawi ci nastrój. Jesteś też głodna, no to cóż, zjemy gdzieś sobie na mieście. Albo wiem, najpierw po-, pojedziemy, wiecie gdzie? Najpierw pojedziemy sobie do parku. Do parku, żeby wprowadzić się w romantyczny nastrój, a tak naprawdę, żeby zjeść hot dogi z rusztu. No bo co, kurde, nie będziemy się napychać tymi durnymi chipsami, bo one i tak nie podnoszą za bardzo głodu. Nie wiem, czy u Was też ryczy ta muzyka tak jak u mnie. Musiałam sobie troszkę przyciszyć. Jedziemy do naszego parku w naszym mieście, słuchajcie, czujemy się tutaj dobrze, znamy wszystkich bezdomnych i w ogóle jest super. No, jesteśmy na swojej ziemi, będziemy gotować swoje hot dogi i po prostu nikt nam nie podskoczy. Ciekawe, czy kogoś znajomego swoją drogą tutaj spotkamy. Jeśli zobaczę Dinę, to nie wiem, co jej zrobię. Chyba wyrwę jej wszystkie po prostu te blond kudły za chwilę. Ależ mnie wkurzyła ta laska. Tak popsuć wszystkie relacje, naprawdę. I przez nią wszyscy Simowie są teraz smutni. To ci manipulantka jedna. Dobra, nie wiem, gdzie się podział Kamil.
A tutaj jesteśmy bardzo pochmurne, a Kamil jest tutaj. Dobra, zostawił ktoś jakieś jedzenie. Wiem, że to y, jest takie trochę, wiecie, niefajne jeść tam czyjeś resztki, ale są hamburgery, także weźmiemy je sobie. Ty też się najedz, mój drogi. Wiem, y, ty też jesteś bardzo smutny. Dwa smutasy po prostu wybrały się na randkę. Słuchajcie, nie wiem, co z tego wyniknie, ale mam nadzieję, że coś dobrego, że chociaż humor im się poprawi, bo nie mogę patrzeć, jak oni tak łażą i łażą ze spuszczoną głową. Dobrze, że przynajmniej dwie porcje tutaj były. E, wiecie co, nie lubię, jak oni tak łażą, bo to zajmuje czas, nie? Więc nie, to nie jest pożądane. O, tutaj Kamil jest szczęśliwy, bo pewnie e, muzyki słucha. Słuchaj no, Caliente, twoja siostra tutaj nieźle namieszała. A ten z kim ma minusy? Z tym gościem? <gasps> Ignacy Kurek nas tutaj denerwuje. Kamil, wiem, że jesz hamburgera, ale wiesz, ten hamburger powinien wylądować teraz na jego facjacie. Proszę bardzo, grubiańskie powi- powitanie z tym panem, który udaje, nie wiem co, z tymi zielon- zielonymi włosami.
Sabidi Blange. Phone de Bluma. Shisiba. Ramu. Ruhana Fabisi. Wixel Bring him. Whitner.
O, Natalia zajęła sobie lepsze miejsce, żeby po prostu wszystko dobrze widzieć, jak tutaj ta kłótnia między panami się e, potoczy dalej. No bo tak, nie będzie tutaj obrażać naszej dziewczyny. Dziewczyny, właściwie jeszcze nie dziewczyny, no ale kobiety, z którą przyszliśmy, kurde, wiecie, spędzić jakoś miło czas. Natalia tylko chodzi z kąta w kąt.
She.
Pewnie sama najchętniej tak nawrzeszczałaby na e, Dinę.
Tofinor.
Dobra, Kamil chyba nie zje dzisiaj hamburgera. Kamil, czy ty jesteś głodny? Nie jesteś tak głodny, więc możesz hamburgera poświęcić.
Gorge.
Słuchajcie, nie wiem, czy Kamil jest takim simem, który wdaje się w bójki. Ty, moja droga, natomiast musisz zjeść, więc skończ ględzić i wcinaj hamburgera.
Brow. Ye. Lingo.
Dokładnie.
Bar.
Dokładnie, Kamil, wygarnij mu.
Rinka. Roses a
E, dobra, kpimy z gustu muzycznego.
Sigmuzma.
Wiecie co, myślę, że Kamil jest bardziej też artystą niż takim simem, który będzie się wdawać w bójkę.
Oh, gosh.
Ale powiemy tutaj dosadnie temu kolesiowi z zielonymi włosami, co o nim myślimy.
Axawa. Ski. Baglash.
No Kamil, wygarnij mu po raz ostatni, bo szkoda marnować tutaj y, czas. Dobra, ty się może y, tutaj Caliente nie,
Leave day.
y, nie zajmuj, bo już ogień popełnił ten błąd. Przestrasz go i idziemy do jakiegoś klubu. Okej, Kamilu, <laughs> ale się wypiął klatę. Dobra, rozumiem, że, że chcesz tutaj wziąć to na klatę, ale jedziemy teraz do baru. Czy, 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 podróżuj z. Bierzemy sobie Natalię.
Ok, i ruszamy w świat. Poprawimy sobie z nią troszkę relacje romantyczne, bo widzę, że one też osłabły. Nie wiem, co tam dokładnie się wydarzyło w tym barze, ale widzę, że tutaj te relacje romantyczne u niektórych simów też ucierpiały mimo wszystko. Zobaczmy sobie, co jest tutaj u nas w mieście. Ciekawego jeszcze. Aha, tutaj mamy jeszcze ten. Yy, Dobra, to może sobie pójdziemy tutaj jednak do Oazy Zdrój, do jakiegoś starego, dobrego baru, do klasyki, słuchajcie, którą uwielbiam. Mam nadzieję, że gość z zielonymi włosami nie będzie nas śledzić, naprawdę. Chociaż po takim kolesiu można się wszystkiego spodziewać. Zielone włosy, pomarańczowa koszulka, juhu! Jesteśmy w barze, widzę, że Kamil też tutaj myśli o ogniu, chce go poznać. Mimo wszystko, słuchajcie, ten ogień... Mm, na początku wydawało mi się, że będzie się kłócić z innymi simami i tak dalej, ale jednak on tutaj też się wykazał taką e, klasą i poczuciem humoru w stosunku do swoich młodszych kolegów. Przepraszam, że tak siorbnęłam nosem, ale kurczę, mam katar. Natalia, weźże już, odpuść, odpuść po prostu. Widzę, że ona też po prostu nie chciała tutaj nas spotkać. E, oczywiście grubiańskie powi-, powitanie. Wiem, że mieliśmy się tutaj skupić na Kamilu, ale Kamil mógłby sobie teraz, e, wiecie, mm, zamówić sobie drinka na przykład. Obiecuję, że się nim zajmiemy. Don oczywiście przylazł. No tutaj, moi drodzy, walka kocic.
Rosie.
Nie, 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 nie dawaj jej przysmaku. Absolutnie. Nic z tego. Drwi.
Dumb say Ruhana.
Słuchajcie, musimy jej powiedzieć, co o niej myślimy.
Natenti.
Kurczę, Kamil się dołączył. Kamil chyba nie chce, żebyśmy tak, wiecie, dużo czasu poświęcały jakiejś klientce.
Oh,
E, tylko żebyśmy się zajęły właśnie nim.
Befite Shamagra.
O kurczę, za dużo ludzi o blond włosach przy jednym stole, słuchajcie.
Grinoy.
<laughs> Kamil wolał się ulotnić.
Finalibo.
Mądry chłopak, naprawdę. Agresywna rozmowa, co? Możemy ją klusnąć drinem. Facet o zielonych włosach. Czy on jest kosmitą? Na to wygląda, że jest. Bo się świeci dziwacznie. Walcz. O kurczę, możemy się z nią pobić? Nie, Natalia chyba nie będzie się tutaj bić. Słuchajcie, szkoda tipsów, a zrobiłam jej tutaj nowe.
Także chruśniemy tylko napojem. Natalia, zepsułaś wszystko. Chodź tutaj, porozmawiaj lepiej z Kamilem. Gdzie on w ogóle jest? Tu jest, dobra. O nie. <laughs> Dobra, opowiemy mu historię. E, widzę, że tutaj jest... Dobra, siostry Caliente tutaj opanowały ten przybytek. Nie wiem, czy nie będziemy musiały się stąd wynosić. Razem z Kamilem oczywiście. Wiecie co? Facet o zielonych włosach mnie wkurza, bo chce nas tutaj wciągnąć ewidentnie do rozmowy i znowu do jakiejś zaczepki. Także wyjdę tutaj z Kamilem sobie na taras. I oczywiście Caliente musiała się tutaj też chrzanić do rozmowy, że tak powiem brzydko. Kamil, nie mów mi, że chce ci się sikać. Dobra, idź. <laughs> Słuchajcie, randka z Kamilem, nie wiem, no nie, nale- nie należy jak na razie do zbyt udanych. Ale jeszcze trochę czasu im zostało. Słuchajcie, oni nie są jacy, jak, jacyś tam zbyt y, śpiący. Jejciu, podejdziesz tu, kobieto, dziękuję bardzo, fajnie. E, Kamil, chodź tu, zagadaj do niej. Mm, o, daj jej przysmak. Może to jej poprawi nastrój, słuchajcie, coś słodkiego. Zawsze kobietom poprawia nastrój, tak samo zresztą jak zakupy. A zakupy i coś słodkiego to w ogóle normalnie jak święta Bożego Narodzenia i Wielkanoc w jeden dzień. Ej, Kamil, czekaj, bo tutaj muszę podnieść ściany. Znowu będzie, że nie mam ścian na zdjęciach, jakby co. Natalia, nie wiem, czy powinnaś jeść to, co on ci dał. Ale spróbuj, spróbuj. Patrzcie, widzicie, on jest rozbawiony, a ta, nie wiem, jakaś taka mimoza, smutna ciągle. Kamil, chodź tutaj, podejdź do niej. Sprób-, o właśnie, spróbuj jej poprawić humor. O, zabawne. Opowiedz dowcip. Tak, musimy ją wprowadzić tutaj, słuchajcie, w ten szczególny nastrój, dlatego zasypiemy ją tutaj dowcipami, pożartujemy o dawnych czasach. Natalia robi się troszkę senna i obiecuję, obiecuję, że zrobimy jeszcze interakcje romantyczne tutaj, jak na randkę przez... Nie gadajcie, że jej się teraz chce sikać. No nie wytrzymam z tymi simami. Nie wiem, czy to był teraz dowcip o pisuarach, ale dobra, chyba sama bym nie chciała takiego usłyszeć. Kamil, przechodzisz sam siebie. Dobra, opowiedz jej jeszcze flirciarski dowcip i puścimy ją do kibelka, bo się nam tutaj zesika dziewczyna.
Dobra, ten pęcherz jeszcze nie jest aż taki tragiczny. O, super, jest flirciarska. Ej, widzicie, jaki ten Kamil jest? Potrafi normalnie tutaj tak zbajerować, znaczy zbajerować, no w ogóle starał się bardzo, żeby wprowadzić ją, wiecie, w jej lepszy nastrój, bo widział, że jest smutna i tak dalej i udało mu się. Podokuczamy jej figlarnie, chociaż no nie wiem, czy to jest dobry moment, bo ma pęcherz pełny, więc mam nadzieję, że nie popuści <laughs> ze śmiechu. Um, dobra, staram się zrobić jakieś dobre ujęcie. Dlaczego ściany mi przeszkadzają? Oczywiście, jak chcę im zrobić zdjęcie, to muszą wstać.
Weezak.
O, ja jak jego rękę tak przytrzymuję, fajnie. Dobra, cykamy focie. Jest focia.
Mmm.
Mhm.
Afugatul.
O,
Dims.
Yumba.
co się dzieje? Aha, to było...
Larkin.
O kurde, nie spodobało się, przecież miało być figlarne droczenie się, nie. Dobra, niech ona idzie siku. Kamil, zostaw ją na chwilę. Zostaw ją. Niech idzie zrobić siku i później przyjdzie do ciebie i może coś zagada. No w sumie, wiecie, możemy mu powiedzieć, że kurde, no trochę przesadziłyśmy jednak z tą reakcją. To miało być takie zabawne dokuczanie, żeby się troszkę połaskotać, ale nie wyszło. Jeee, The Sims trzy! Hihi, na studiach. Haha, ktoś robił protest. Ach, stare, dobre czasy. Gdzie jest Kamil? Dobra, Kamil za chwilę nam tutaj padnie na twarz, ale jeszcze zrobimy sobie kilka interakcji romantycznych. Myślę, że się uda. Wyjawimy jej też wielki sekret. Powiemy, że po prostu wygląda tutaj cudownie, że jest najpiękniejszą dziewczyną, z jaką kiedykolwiek rozmawialiśmy.
Karu.
Dobra, obejmij ją jeszcze tak przyjaźnie, no i romantyczne. Wiadomo, poślij pocałunek. Jak mnie to denerwuje, że oni tak łażą czasami w kółko bez sensu kilka razy. Pochwal wygląd.
Treyus Warpta.
Dorna?
Rubor.
Whoa.
Flirtuj. O.
Oh, Sula.
Mwah.
Gadka na podryw, wiadomo. <laughs>
Ibadawig. Ah.
Oh, Rishi.
Darkza.
Fajnie, że Kamil, wiecie co, stanął tutaj w jej obronie i tak e, sprzezywał tego faceta z zielonymi włosami. Widać, że ma po prostu tutaj Kamil, no wiecie, dobrze poukładane w głowie, że tak powiem.
Oh, Badish.
O, okej. Weszliśmy troszkę w krzesło, ale to nic. Ulala. <laughs> Śmieszne zdjęcie tutaj widzę. Dobra, Natalia, może ty też coś od siebie tutaj dorzucisz, co? Może trzymaj za ręce, może co, co, co jeszcze? Co ty byś chciała mu powiedzieć? Flirtuj, o, może jakieś czułe słówka na uszko. Kurczę, za chwilę zrobi nam się ranek tutaj, moi drodzy. Żeby nie przedłużać i nie przemęczać simów, to zrobimy jeszcze jedną interakcję romantyczną, wiadomo. Pocałujemy Kamila, słuchajcie. To jest to. Jeżeli oni kiedykolwiek będą ze sobą i będą mieli dzieci, to będą to najbardziej blondaskowe dzieci na świecie.
Flimo.
Oh yeah! Dobra, wyruszamy do domu. Na bank, bo już jest czwarta nad ranem. Zabalowaliśmy tutaj nieźle. Pewnie reszta chłopaków zastanawia się, dlaczego nas tak długo nie ma. Jestem ciekawa, czy który z nich będzie czekał, a, a, a którzy simowie właśnie będą spać. Zobaczymy sobie. No i widzimy się za chwilkę w domu. Zobaczmy sobie, jak sytuacja w domu wygląda. <laughs> Marian siedzi na kibelku. Okej. Okay. Alan tutaj przygotowuje coś słodkiego. A Miłosz? Miłosz tańczy. Ty. <laughs> Czekajcie, muszę sobie zobaczyć Mariana. Czy robi jedyneczkę, czy dwójeczkę? No wiem, wiem, bardzo interesujące, ale jednak chciałabym to sprawdzić. Czekajcie, zrobimy sobie tak bez ścian. Hi, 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 dwójeczka! Czyli jednak miałam rację, że będzie siedzieć. Mhm. Dobra, ja tutaj simów naszych położę już spać. Idziesz, Natalio, dobranoc ro- robisz, dobranoc robisz. Mówisz wszystkim dobranoc, ty, mój drogi, tak. Musisz napełnić wreszcie ten swój łakomy żołądek. Gdzie jest lodówka? Kiedy jest potrzebna. Mhm. Zjedz coś na szybko, proszę bardzo. Obiad z mikrofalówki i możesz iść spać. Masz okropną tą energię. Na następny dzień będziesz strasznie padnięty. Dlaczego reszta simów nie śpi? Dlaczego Miłosz tańczy? Wiele pytań, na które nie ma odpowiedzi, słuchajcie. Nie wiem, co tutaj kmini nasz artysta. Jakieś artystyczne lody w rożku? Okej, widzę tutaj, że degustacja, czyli jednak jest głodny. Miłosz i... Miłosz nie. Miłosz nine. Idź spać. Miłosz, idź spać. On mnie nie słucha, nie chce jeszcze troszkę pospać. Nie wiem dlaczego. Miłosz. Chodź tutaj, śpij.
Jak tam artysta nasz? Kamil je, Marian się przechadza. Zadowolony z życia po dwójeczce. Wiecie co, on też by mógł się przespać. Dobrze by było, żeby po prostu Simowie byli wypoczęci. Dobra, Alan, weź, zostaw to co... Nie, dobra, nie możesz zostawić. Okej. Co on przygotował? Okej, przygotował sobie loda w rożku, no to niech już go zje, skoro jest taki głodny. Natalia, nie wiem, co ty robisz, ale chodź tu, śpij. W ogóle nie wiem, gdzie ona jest. A, na zewnątrz się wlecze. Dobra, no i tak to, słuchajcie, moi drodzy, wygląda. Widzimy się w kolejnym odcinku, na który zapraszam Was bardzo serdecznie. Także trzymajcie się i pa pa!